Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak przycinam trawy. Praktycznie wszystkie przycinam na około pięć do dziesięciu centymetrów. Jedną tylko przycinam, czekolatę przycinam na około trzydzieści do czterdziestu centymetrów. Po prostu takiego jeżyka robię. I większość zimozielonych również przycinam. I chciałam Wam pokazać, jak te trawy będą wyglądać tutaj w sezonie. Chciałabym Wam polecić kilka traw. To są takie moje ulubione. Ja mam tutaj kilkanaście rodzajów tych traw. Szczerze to w dobrej szkółce kupicie trawy, na przykład teraz wiosną, ale generalnie w sklepie rzadko kiedy zdarzają się trawy. Raczej wszystko kupicie na jesień. Jeśli byście chcieli założyć jakąś rabatę, to na pewno albo w dobrej szkółce. Ja akurat tutaj mam cztery szkółki, więc u mnie naprawdę zawsze coś da się kupić. Generalnie wszystko kupuję w szkółkach, jedynie rośliny przecenione kupuję w marketach, czyli jak właśnie gdzieś jadę do sklepu, czasami jakieś róże, to kupuję właśnie w marketach, ale w większości roślin mam właśnie ze szkółek kupionych i tutaj właśnie trawy, kilka było w szkółce kupione, kilka traw było w marketach. I bardzo szybko trawy się rozrastają, więc jeśli chcielibyście posadzić u siebie trawy, no to przede wszystkim nie dawać włókniny. Chyba że chcecie ograniczyć, żeby trawy się rozrastały, to wtedy jak najbardziej, jeśli dacie włókninę, to one po prostu nie będą się Wam rozrastać. No ja akurat tu, gdzie mam trawy posadzone, to tej włókniny tam nie mam. Tam, gdzie są trawy, to po prostu daję sobie karton i później na to ściółkę i wtedy przez jakiś czas mam spokój. Większość traw, które tutaj możecie sobie zobaczyć, to przycina mąż kosą spalinową. Ma tam założony nóż i po prostu wszystkie te trawy ścina. Na pewno byłoby mi lepiej, gdybym miała je przywiązane w takie snopki. A ja tego nigdy nie robię, bo mi to jakoś tak nie podoba <laughs> się, jak to tak, wiecie, tak to stoi. Ja wolę, jak one są tak naturalnie. I później wiosną nienawidzę sprzątania traw z rabat. Jeśli jest bardzo dużo śniegu, to te trawy są dosyć mocno poturbowane. Ale właściwie z trawami nie macie żadnej roboty, tylko właśnie wiosną je przyciąć. Mąż przycina kosą spalinową wszystkie miskanty i u mnie już zaczęły wypuszczać. I ja nigdy nie przycinam traw, jeśli na przykład zapowiadają tam minus cztery, minus sześć, to nie przycinam, to zawsze czekam, tylko właśnie jak jest tak ładnie, słonecznie, Wtedy ładnie to obeschnie i, i nie ma problemu, że to może przemarznąć. Znaczy ja tak robię, ale szczerze Wam powiem, że nawet jeżeli byście przycięli je w kwietniu, to myślę, że jakiejś wielkiej różnicy nie będzie, bo widziałam, że dużo osób przycina w kwietniu. Ja przycinam w lutym z kilku powodów. Pierwszy powód to jest właśnie to, że u mnie one już wypuszczają i później na te końcówki są tak prosto przycięte. Chociaż naprawdę trzeba by było się przyjrzeć, żeby zobaczyć, że, że ta trawa jest na prosto przycięta, że, że są takie proste, więc naprawdę jakiejś wielkiej szkody nie zrobicie, jeśli nawet przytniecie je końcem marca czy w kwietniu, bo widziałam, że różne osoby różnie te trawy tną. Ja akurat przycinam je koniec lutego, początek marca. Dla mnie trawy są takim dodatkiem po prostu do rabat takich bylinowych, gdzie po prostu coś się dzieje na tych rabatach. Bardzo lubię, jak one tak falują na wietrze, więc dla mnie trawy muszą być w ogrodzie. Turzyca Ice Dance jest to trawa zimozielona, godna polecenia i ja ją przycinam nisko. Jest to trawa zimozielona, ale jednak po prostu w pierwszym roku zawsze wycinałam tylko te zaschnięte liście i to zawsze było z tym zabawy. I po prostu w drugim roku stwierdziłam, że ją przytnę nisko i zobaczę. Miałam w innym miejscu po prostu porozsadzane, więc wiedziałam, że jeśli mi nawet jakaś tam po prostu nie przeżyje tego mojego cięcia, to będę miała po prostu w innym miejscu i sobie ją rozdzielę. Ale ona świetnie się opuściła, wyglądała dużo ładniej niż te, które były tylko przycinane, takie zaschnięte źdźbła. Więc po prostu od tego czasu stwierdziłam, że jednak wolę przyciąć. Jest to turzyca, która bardzo szybko się rozrasta, naprawdę ja kupiłam dwie sadzonki i mam tutaj już ich kilka. Po prostu ona się rozłogowo tak rozrasta i później możecie w innych miejscach w ogrodzie sobie ją posadzić. Naprawdę świetnie rośnie i w cieniu, i w słoneczku. Jest to jedna z takich moich ulubionych traw, tym bardziej, że jest to trawa zimozielona. Ona jest cały sezon bardzo ładna. Ona mi tak dorasta to od trzydziestu do około pół metra. Bardzo fajna roślinka, godna polecenia. Wiem, że jest również dużo odmian właśnie tej turzycy. No ja mam akurat tą i naprawdę mogę ją śmiało polecić. Trawa Milk Chocolate Jest to trawa, która w zeszłym roku mi przemarzła, więc stwierdziłam, że jednak w tym roku ją będę cięła wyżej, czyli będę cięła ją na około, myślę, czterdzieści centymetrów. Tutaj jest gdzieś zostawione na takiego jeżyka. Moją ulubioną i numer jeden trawą to jest miskant Gracillimus. Jest to miskant, który ma pokrój taki fontannowy. Ja go właśnie uwielbiam za ten pokrój, za to, jak on szybko się rozrasta. W bardzo naprawdę szybkim tempie te kępy tutaj u mnie się rozrosły. Urośnie i na rabacie suchej, bo ja tutaj mam tą jedną rabatę, gdzie tutaj jest dość sucho, i na rabacie mokrej, gdzie tam mam, oczywiście ja tam robiłam trochę drenażu pod każdą roślinę i tam świetnie sobie radzi, chociaż tam na przykład jak dość mocno u mnie pada, to po prostu zaraz za ogrodzeniem normalnie mi tam stoi woda. Więc jest to dość mokry teren tutaj i one sobie tutaj świetnie radzą. W pierwszym roku tutaj miałam krzewuszki posadzone i pęcherznice, trochę tuj, ale niestety to wszystko mi zmarniało i po prostu musiałam z tej rabaty zrezygnować i uznałam, że tu posadzę trawy i te trawy naprawdę świetnie sobie tutaj radzą. Drugim miskantem jest to Herman. U mnie rośnie tutaj już, bo tutaj koło tarasu to się non-stop zmienia, po prostu mi się tam nic nie podoba i ciągle coś zmieniam, więc chyba ten miskant tutaj rośnie już dwa sezony. Tak mi się wydaje. Bardzo szybko się rozrasta. Jest to miskant, który tak dorasta z kwiatostanem około metr pięćdziesiąt i ja go uwielbiam właśnie za te kwiatostany. On jest niziutki, jak ma po prostu przewieszające te, te źdźbła, tak się przewieszają, a później ta trawa wygląda pięknie, jak ona tak faluje na, na wietrze. Naprawdę jest on bardzo zjawiskowy, bardzo szybko przyrasta i, i naprawdę też myślę, że godny polecenia. Ja wiem, że jest bardzo dużo miskantów, bardzo jest duży wachlarz i wybór tych, tych roślin, ale ja Wam tylko pokazuję te rośliny, które ja mam u siebie w ogrodzie i które poleciłabym właśnie Wam, że są bezproblemowe. Oczywiście trawy uwielbiają słońce. Na pewno jeśli będą gdzieś w cieniu, to na pewno nie będą kwitnąć. A jeśli będą kwitnąć, to słabo. Więc w większości te trawy to są trawy, które są do słoneczka. Następną trawą, którą chciałam Wam polecić, jest to Red Baron.
Jest to naprawdę świetna trawa, jeśli chodzi o przyrastanie, to jak świetnie daje sobie radę na stanowisku lekko mokrym i stanowisku takim bardzo słonecznym i suchym, ponieważ miałam ją tutaj w różnych miejscach w ogrodzie. Ona tutaj rośnie od trzech lat i to była jedna sadzonka, około myślę osiemdziesiąt centymetrów ona się tutaj tak rozrosła. Więc jeśli na przykład posadzicie, to naprawdę bardzo szybko stworzy Wam taki dywan. Ona tak dorasta, myślę, do pół metra i bardzo pięknie się przebarwia. W początku ona ma zielone źdźbła, a później coraz to bardziej czerwone, aż takie bordowe. U mnie ona się tak pięknie nie przebarwia, bo ona jest troszkę tutaj zacienione miejsce i, i po prostu nie ma takich pięknych, ale na przykład koleżanka miała przy oczku wodnym naprawdę nasłonecznionej rabacie i pięknie ta trawa się wybarwiła na taki mocny czerwony, naprawdę z daleka ją było widać. Pięknie się rozrasta również kłączowo, wiele ta trawa nie potrzebuje, a naprawdę będzie zachwycona. Rozplenice japońskie. Ja nie wiem, jaką mam dokładnie odmianę, bo bardzo późno u mnie zakwita. Kwiatostany ma duże, ale jest bardzo dużo odmian właśnie rozplenicy japońskiej i myślę, że naprawdę warto się rozejrzeć za rozplenicą japońską, bo naprawdę te trawy są przepiękne. Bardzo szybko przyrastają, więc naprawdę w ogrodzie potrzebne jest minimum ten metr średnicy, żeby jednak ta trawa mogła się rozrastać. Jest to trawa bezproblemowa, można ją podzielić, ale podzielić takie trawy, generalnie trawy podzielić to jest mega wyczyn, więc da się to zrobić, ale naprawdę trzeba trochę się namęczyć, żeby takie trawy podzielić. Bardzo fajnie zimuje. Jeśli chodzi o roz-, rozplenice japońskie, to ja Wam polecam naprawdę. Są to jedne chyba z najlepszych takich roślin niewysokich, bo ja mam akurat tą, ona mi tak dorasta do metr dwadzieścia myślę, z kwiatostanem. Jest to jedna z moich również ulubionych traw, także Wam polecam. Następną trawą, którą chciałabym Wam polecić, jest to na pewno Hakonechloa aureola. Ja ją kupiłam Co prawda cztery lata temu, za co ja ją uwielbiam, to na pewno za te źdźbła właśnie zielono-żółte. One robią taki akcent w tym ogrodzie i na pewno trzeba znaleźć jej odpowiednie miejsce. Bo jeśli znajdziecie jej to odpowiednie miejsce, ona będzie super się rozrastać. I tak jak mówię, w pierwszym roku, w drugim roku yy, po prostu ja ją przesadzałam w różne miejsca, bo ona w ogóle nie rosła. Po prostu stała w miejscu. Dopiero w zeszłym roku zobaczyłam, że faktycznie spodobało się jej to miejsce i już tutaj zostanie, bo świetnie sobie tutaj radzi. I mogę Wam właśnie ją polecić, jeśli chcielibyście tak na obwódki, to na pewno świetnie będzie się nadawać do takich półcienistych rabat. Myślę, że spokojnie da radę. I ona tutaj ma dosyć sucho, bo tutaj rośnie rozplenica, oprócz tego modrzew. I powiem Wam, rzadko kiedy jest podlewana, ale świetnie sobie tutaj radzi. Spokojnie mogę Wam polecić na takie bardziej jakieś suchsze i zacienione troszkę rabaty. Jeśli macie jakieś trawy u siebie, które naprawdę są godne polecenia, to możecie tutaj napisać mi komentarz, jakie Wy macie trawy, jakie ta trawa potrzebuje wymagania. Myślę, że ktoś inny mógłby z tego skorzystać. Za dziś Wam dziękuję i do następnego razu.